Witam serdecznie, ja jestem Zenek, to jest Fallout Shelter. W dzisiejszym odcineczku nie będzie żadnej misji, będzie unboxing dziewięciu przedmiotów, które mam do mm, otworzenia. Jest to tak, raz mister Handy, kilka lunchboxów i jeden, jedno pudełko z petem. Dobra, od czego to zacząć? Myślę, że zaczniemy od lunchboxów, skończymy na tym robocie, czyli tym mister Handy. To jest jakiś robot, którego można dropnąć gdzieś bodajże w krypcie i on będzie coś robił, ale nie wiem, bo szczerze mówiąc jeszcze nie miałem okazji sprawdzać tego. Dobra, zobaczmy, co mi tu wydropiło. Leather Armor. Badziewie. Uuu, coś legendarnego. Złoty zegar może być. E, aż jeden Steampunk, no na bogato. E, sto kapsli to też trochę słabo. No i rzadka broń. E, zardzewiała e, strzelba kolejarska, czy whatever, strzelająca takimi jakimiś nitami, czy jakkolwiek to się tam zwie. Całkiem fajne. Jeden epicki, jeden legendarny przedmiot, jedna, e, jeden rzadki, rzadki junk. Nie, rzadka broń i legendarny junk, może tak. Dobra, lecimy dalej. Łopata, u, na bogato. Radaway jeden też świetnie. sto kapsli znowu. Eee, Nightwear dający trzy charyzmy, trochę słabe, bo to jest zwykły przedmiot. No jakiś rzadki ciuch. Eee, Movie Fan Outfit. Eee, percepcja cztery i, i luck jeden. To jest całkiem fajna opcja. Percepcja się przyda do jakiegoś tam pokoju. Eee, I tyle. Można będzie kogoś ubrać w to. To jest żeński outfit, więc jakąś babeczkę trzeba będzie w to ubrać. Znowu sto kapsli. Eee, co my tu mamy? Rider Armor? O Boże, ale biedan, serio? Radaway znowu, no nie. Brahim Hinde. I uwaga, Soldier Uniform. Siła, wytrzymałość, szczęście jeden i reszta po dwa. No, taki sobie jest ten Soldier Uniform. To lecimy dalej. Kolejny lunchbox. O, come on, naprawdę. Rzadki pistol z pięćdziesiąt żarcia. Świetnie, na co mi to jest? O, no pięćset kapsli, no to już rozumiem. I jest jakaś legenda. Flaga. Okej. I jeszcze coś. Druga legenda. Uuu, nice. Fajny pistolecik plazmowy. Pomiędzy jedenaście a szesnaście damage'u, no to grubo. To mi się podoba. Zobaczymy, jakiego peta dostanę. sto kapsli. A tu co? Nuka Cola Quantum razy pięć! Uuu, to jest chyba jeszcze lepsze niż legenda. Coś mi się widzi. E, wiatrak, czyli jakiś złom do budowania rzeczy. Zardzewiały pistolet. E, I mamy unikatowego, kurczę blade, mieszkańca. No ładnie. Ciekawe, czy ona się pojawi tutaj w tej kolejce. Lisa Berry. Sporo szczęścia, siły percepcji. No ładnie. Okej, lecimy dalej.
O jest, już biegnie. pięćset kapsli. Eee, account outfit, bieda. Kamera rzadka, junk sto, nie, pięćdziesiąt razy zasilanie. Wow, kolejny rzadki dweller, znaczy ten unikatowy, Anthony Jackson chyba. Eee, charyzma i inteligencja, no na bogato. No na bogato, do z taką charyzmą tego do radia wrzucę najwyżej. Dobra, zobaczmy, co tutaj się ukryło. W tej ostat-, w tym ostatnim lunchboxie woda razy pięćdziesiąt, misiek, sto kapsli. Shotgun, no fajnie. E, I peta dostałem. Seriously? Dwa razy Objective Completion. Tucker. Aha, to chyba będzie jakieś zadanie, które będę musiał wykonać i wtedy dostanę tego peta? No to wygląda. Dobra, otwórzmy sobie skrzynkę z petem. Co tu takiego? Serio? Jakiś kot? Co ten kot robi? Emmet. Crafting time. O, proszę bardzo, obniża ee, czas budowania rzeczy. O dwadzieścia dwa procent. No zabawnie. Dobra, i mister Handy. Co ten ziomeczek mi da? mister Handy, always a pleasure to serve you. No super party, tylko gdzie on się pojawi? Tutaj w kolejce? No i dobra, to tyle. Gdzie jest mister Handy? A, przyjechał już. Świetnie. O, Rad Skorpiona tak, no nie wierzę, naprawdę. Dobra, poróbcie tego Rad Skorpiona łaskawcy. No pięknie. Po prostu Rad Skorpiony są tak przejebane, że no masakra, krótko mówiąc. Okej, gdzie on się pojawił? Gdzie on się wykopie? Oby nie tylko w jakimś pustym magazynie. Jest tutaj, dobra. Jest, wyjaśniony. No, poszło dość, kurczę, fajnie. Okej, tylko czy mister Handy zajmuje miejsce, czy nie zajmuje miejsca? On się liczy jako mieszkaniec, czy nie? I co on w ogóle daje, tak naprawdę? Collect. Okej, no wbija tutaj i co dalej? Wbija sobie tutaj, wbija sobie tutaj i co on tu będzie robił? Ja muszę go dać na jakieś piętro. To jest jego życie, no super. I co on takiego robi? Jeździ sobie od pokoju do pokoju? Gdzie go dać tak naprawdę? Tutaj byłoby chyba najlepiej go dać. Albo tu, nie, tutaj jest za mało pokoi. Tutaj energia.
Tu jest tak, tu jest energia, jedzenie, agility i tutaj jest, kurczę, produkcja ee, Radawayów. To może tu go dać? On tak sobie jeździ, jeździ i co on robi? Zbiera. Aha, on zbiera mi to. Ej, no dobra. On będzie za mnie zbierał te rzeczy w takim razie. To całkiem fajnie. Dobra, to trzeba go dać tutaj w takim razie i to będzie chyba naj-, najlepsza opcja, bo tu jest najwięcej rzeczy do zebrania. Albo tutaj najwyżej, a to później się go przeniesie. Na razie damy go... Halo, panie Handy. Jedziesz pan... Jedziesz pan tutaj, na to piętro. I będzie zbierał tutaj wszystko. Okej, tyk, tyk, tyk. Pyk, pyk. Teraz tak, przydałoby się wpuścić tych unikatowych dwellersów. Tylko muszę zwiększyć sobie miejsce w mojej krypcie, ponieważ już krypta jest wypchana po brzegi mieszkańcami. Teraz mam maksymalny poziom, to jest sto siedemdziesiąt dwa. Dobra, gdzie są ci unikatowi? W sumie to tak, niech ta ziomalka urodzi sobie dziecko. Mhm. Teraz tak, co mi to wydropiło jeszcze? To można sprzedać, jakaś unikatowa plazma. To też można sprzedać. No tak widać, trochę tych fajnych broni mam. Outfity. Percepcja cztery, wow, to nice. Percepcja cztery może być. Komu tu dać percepcję? Percepcja się przyda tutaj, w wodzie. To musi być jakiś gościu. Dobra, to ma trzy, ten uzbrojony e, kombinezon krypty, a ten account outfit ma cztery percepcje, więc proszę bardzo, będziesz miał ten ciuch, będziesz szybciej pracował. Okej. O, fajnie, samo się zebrało, to mi się podoba. Dobra, hajsiwo się zgadza. W ogóle mam pięćdziesiąt tysięcy hajsu, nie? I mogę w, tak na marginesie to mogę produkować, craftować legendarne bronie, bo sobie zupgrade'owałem już do tego poziomu. Eee, tutaj Weapon Workshop. Czy też Weapon Plant w sumie. Eee, okej. Pyk. Co to jeszcze mam fajnego z ciuchów, żeby im tu porozdzielać? Percepcję jeszcze mamy czwórkę tutaj. Możemy jakiejś babeczce dać tu na przykład. A, gdzie jest ten ciuch? Percepcja cztery, szczęście jeden, to miodnie. Okej. Pyk. Zgadza się. To jest tak, gdzie są ci unikatowi goście? Ten ziomeczek jest unikatowy. To zapraszamy do reklamy. Ta ziomalka też jest unikatowa. To zapraszamy.
A cała reszta niech na razie stoi sobie w kolejce. Czy oni są na poziomie pierwszym? Nie, oni są na poziomie dziesiątym, to jest na dziewiątym, okej. Eee, to teraz tak, on miał charyzmę dość sporą chyba. Więc w sumie damy sobie tego ziomka tutaj do radia. Gdzie jest ten gościu z charyzmą? To jest ten kolo. No zapraszam do radia. Skoro to jest jakiś fan filmów i tak dalej, bo jest w ciuchach fana filmu, to mi chodzi. Zapraszam do radia. Może to nie kino, ale zawsze. Coś z mediami. Dobra, Handyman zbiera wszystko, to mi się podoba. Znaczy ten w sumie robocik. No powiedzmy, że przydatne. Myślę, że to będzie przyspieszał produkcję, on tylko po prostu automatycznie zbiera, no whatever. Niech będzie. To jest tak, ta ziomalka co potrafi. Ona jest silna, ma dużo szczęścia, można by ją dać gdzieś do elektrowni tak naprawdę. Przyda się taka ziomalka w elektrowni. Tu jest sześciu, wszędzie wszystkie, wszystkie elektrownie mają po sześciu pracowników, więc na razie nie ma gdzie jej wrzucać. Ja ją chyba sobie zostawię po prostu gdzieś w magazynie. Jak będzie mi przydatna do czegoś, to wtedy ten. A z tej ziomalki może z niej zrobić killerkę jakąś? Niech ona się ubierze w normalne ciuchy. Okej, będzie sobie agility ćwiczyła. Może zrobimy z niej killerkę po prostu tak for fun. I tak nie mam z nią co tutaj specjalnie robić. Ile on tutaj ma? Inteligencja, agility, luck. Jeden. A coś do charyzmy? Można mu dać to i niech będzie miał jakąś kosmiczną charyzmę. Będzie siedział w piżamie. Super partia. Piżama party w radiu. Okej, teraz tak. Co z tą ziomalką zrobić? Tu jest ile osób w tym magazynie? Dwie. A, jemu trzeba w ogóle jakąś broń by dać, tak na marginesie. Czemu ma siedzieć tak o suchym pysku? Damy mu lasera. A ta typiarka ma? Też ma lasera. No i miodziu. Okej. To tak, temu, czy też tej ziomalce też coś damy. To nie co. Jakaś strzelba jest strzelba, okej. Te lepsze bronie na razie zostawiam na, do jakichś innych ekip. Eee, teraz tak, ile to jest osób? Dwie. Tutaj? Też dwie.
No i widać, tych surowców trochę generuje. Dobra, to zrzućmy ją tutaj do magazynu, tak for fun. Albo tu. Niech na razie tam kiśnie w tym magazynie. A może ją wysłać na trening agility w sumie? Jakie ona ma statystyki? No, pojaw się tutaj. Siła, szczęście. Nie, ona się przyda w jakiejś elektrowni. Ma tyle siły, że tam akurat w elektrowniach potrzeba silnych ludzi. Tak naprawdę, dobra. Nie będziemy z niej robić jakiejś killerki tutaj w tym agility roomie. Dobra, bach, bach. Miodzio, jak tam wygląda moja w ogóle ekipa na zwiadzie? Temu dziewięć steampacków tylko zostało, temu siedemnaście, ta ekipa do mnie wraca, siedemnaście <laughs> godzin będzie wracała. No super. Okej. No i fajnie, jest mister Handy tutaj. Można mieć tylko jednego na piętro, z tego co pamiętam, więc whatever. Tak jakoś mega przydatny to może on nie jest. A ciekawe, czy on to zbiera nawet gdy jest gra wyłączona. Ciekawe, czy to gra jakoś wlicza, czy coś w tym stylu. No whatever. A to przyjemne jest, nie trzeba klikać. Tylko stawiamy robota i on za nas to zbiera. No zabawna opcja. Dobra, to wszystko mamy tu rozkminione. Ile mam jeszcze miejsc? Eee, jeszcze mogę trzech. Mógłby, można by tych trzech wpuścić tutaj, tylko co oni mieliby robić tak naprawdę z sobą? Dobra, tego ziomka, tą babeczkę wpuścimy tutaj. I tego ziomka wpuścimy tutaj. Ilu ich tam jest? Jeszcze jednego w sumie można. Czy to jest jakaś babka, która mogłaby urodzić dzieciaka, a pracuje? Bo te w pokojach to tam whatever. Dobra, wszystkie, które pracują, nie ma żadnej w ciąży, tak? Wpuścimy sobie jeszcze jednego gada. Powiedzmy tutaj. Heja. Więc tak, tą ekipę trzeba uzbroić w coś. Ciuchy zwyczajne, ale broń można im już jakąś dać. Damy im ten hunting rifle. Na razie jakieś zupgrade'owane. pięć sześć, pięć siedem, dobra. Dreadclaw Attack, o proszę bardzo, super partia, będzie zabawnie. Na koniec odcinka jeszcze. Dobra, drzwi porobione. No to ekipa czeka, zobaczycie, jak to fajnie wszystko działa. Oni mają tutaj tonę sprawności, chociaż ta energia i tak im szybko schodzi. Niestety. Dobra, już się ewakuują Deathclawy. Na kolejne piętro. Ile ja mam, kurczę, Steampacków? dwadzieścia dziewięć jeszcze.
Jeden wyjaśniony. Dobra, tutaj w tym pokoju wszystkie padną. Będzie ich rzeźnia dla nich. Jeden wyjaśniony. Dobra, porobione? Nie, jeszcze uciekł, no skubany. Daleko nie zabiegł. Dobra, tutaj trzeba zmienić broń tej ekipie. Shotgun, shotgun, to i to. Tu jest miotacz i to. No dobra, w sumie dobre mają bronie, okej. Okej. Trochę żarcia mi wtarabaniły te szpony. A szpony i tak są spoko. W porównaniu do tych cholernych rad skorpionów to są to pikuś tak naprawdę. Najbardziej przejebane są rad skorpiony. Dobra, mamy maksymalną liczbę mieszkańców, znowu mamy sto siedemdziesiąt dwa. Miodzio, później trzeba nimi jakoś będzie pozarządzać. Dobuduję pewnie jakieś pokoje znowu for fun. I będę tak sobie rozwijał tą kryptę aż do dwustu mieszkańców pewnie. Dobra, to w tym odcinku tyle. Dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnym. Na razie, hej!